Witam Cię bardzo serdecznie.
Ja Ciebie również witam.
Chciałbym zadać Ci pytanie. Powiedz mi, czy wolisz książki w formie elektronicznej, czyli e-booki, czy w formie tradycyjnej?
No, ja bardziej wolę jednak książki w formie tradycyjnej.
A powiedz mi, jakie są według Ciebie zalety i wady e-booków?
No cóż, jeśli chodzi o e-booki, to na pewno ich największą zaletą jest to, że są łatwo dostępne, tak? W internecie to wszystko rozchodzi się pięknie, ładnie, można bezproblemowo ściągnąć sobie, niekoniecznie legalnie, takie pliki i cóż, mieć je momentami po prostu pod ręką, tak? Teraz żyjemy w dobie tych wszystkich technologii, które naprawdę rozwijają się do przodu, więc czy to w komórce, czy to w laptopie, czy to gdziekolwiek indziej, zawsze można sobie poczytać, nie?
A wady?
A wady, no tak. Cóż, no przede wszystkim właśnie ta forma tych e-booków, tak? Że no nie mamy do czynienia tak naprawdę z taką fizyczną książką, tylko po prostu z plikiem elektronicznym i cóż, jak dla mnie jedną z takich wad e-booków jest to, że właśnie jesteśmy skazani przy czytaniu takich książek no, na maszyny, że musimy siedzieć, ślęczeć momentami przed monitorami, nie wiadomo jak długo, żeby czytać taką książkę i po prostu oczy bolą. Pod tym względem naprawdę wolę po stokroć powrót do tradycyjnych książek, bo cóż, przede wszystkim czujesz papier, czujesz wszystkie te stronnice w trakcie czytania, czujesz zapach książki i masz satysfakcję z tego, że jest ona fizyczna. Chyba się trochę rozgadałem.
<laughs> Spoko, nie ma problemu. I ostatnie mam do ciebie pytanie. Powiedz mi, czy twoim zdaniem jak gdyby w przyszłości e-booki całkowicie zastąpią właśnie książki tradycyjne, czy istnieje również dla nich miejsce w przyszłości, że ludzie będą zarówno korzystać właśnie z książek w formie tradycyjnej, czy tylko e-booków?
To jest możliwe, że e-booki kompletnie wypchną formę tradycyjnej książki. To jest możliwe, ale szczerze nie chciałbym żyć w takiej rzeczywistości, w której tradycyjna książka zostanie zupełnie po prostu wyparta z naszej rzeczywistości. W szczególności, że no, wolę taką książkę od pliku elektronicznego, który nieważne jakby był wygodny, nie zastąpi mi fizycznie takiej normalnej książki, którą można sobie po prostu poczytać i poczuć jako książkę.
Witam Cię bardzo serdecznie. Mam do Ciebie takie pytanie, czy wolisz książki w formie tradycyjnej, czy wolisz e-booki?
Głównie korzystam właśnie z książek w formie tradycyjnej, chociaż ostatnimi czasy już zaczynam się przestawiać na e-booki. Więc, ale jednak oczywiście książki tradycyjne u mnie dominują, jednak też coraz częściej właśnie z tych e-booków korzystam.
Rozumiem. A powiedz mi, jakie są Twoim zdaniem zalety, jak i wady e-booków?
Przede wszystkim zalety e-booków to jest ich trwałość. No, nie trzeba się martwić, że w ogóle, że taki e-book zostanie zniszczony. Oczywiście jest też możliwość, że usuniemy takiego e-booka przypadkiem, no ale wtedy to już jest trochę bezmyślność i należy zawsze mieć kopię zapasową. Co do jakichś wad, no to no przede wszystkim ja już jestem przyzwyczajony, że bardziej wolę jednak książki tradycyjne. To, no po prostu takie przyzwyczajenie i wygodniej jest, nie tutaj komfort właśnie użytkowania tego, tak powiem.
A mam jeszcze kolejne pytanie do Ciebie. Powiedz mi, czy Twoim zdaniem w przyszłości książki tradycyjne mają szansę jeszcze istnieć, czy zostaną już całkowicie wyparte, zastąpione przez właśnie e-booki?
Wiesz, nie jestem żadnym prognostykiem, ale no wydaje mi się, że jednak jest duża szansa na to, nie mówię na pewno, ale jest duża szansa na to, że jednak książki tradycyjne zostaną wyparte przez e-booki, no ponieważ no jednak widać, że wszystko ulega takiemu automatyzowaniu, przepraszam, no i po prostu już zaczyna przybierać taką formę elektroniczną.
Dzięki wielkie za wywiad.
Dzięki.